Mało. Barbers Club, słucham. Okej, wszystko się zgadza, mam zapisane. Dzięki wielkie, cześć.
Witam prezes.
Siemano!
Powiedziała mi, że wpisała. Mówię ten siema.
Siemano, <laughs> witam. Kurwa, dziękuję ślicznie. To ty, to wrzucimy chyba od razu, co? Do lodówki.
Od razu wrzucamy ciu.
Damy na górę, co?
Ale się jaram, bo fajnie, fajnie idą te lemoniady nam.
Tak, dobrze idą?
Tak, no.
Cia.
Dobra, czekaj, możesz mi podawać, to ja będę ustawiał.
Żółta fajna.
I to fajnie wygląda. To jest takie tutaj troszeczkę blondu. Nie, fajnie, zajebiście. Jaram się. No i bajka.
Dziękuję.
Profeska. I żeby wstawić.
<laughs> Dziękuję ślicznie. To bielactwo, jak to w ogóle, jak to?
E, zaczęło się od włosów, jak miałem, nie wiem, z pięć lat.
Okej.
Się zastanawialiśmy w fryzjerze, to zawsze widzieli, to zapali.
Na przykład tutaj taka biała kropeczka, nie?
No, no, no. Rok temu mi wyskoczyły w wakacje właśnie te plamy e, pod prawym okiem.
Ale rzęsa jest świetna, nie?
A,
Biała rzęsa, uważam, że mistrzostwo świata.
a właśnie w tym roku rzęsy. I to tylko w wakacje.
Ale to na przykład ci znika później?
E, no, bo to od słońca jest.
Co ty gadasz? Ale sztos. A jak ty, jak na przykład ty to odbierasz? Bo wiadomo, no to, że ja sobie myślę unikatową, to jedno, ale często...
No i ja mam to wywalone, jest bo jest.
Czyli nie, w ogóle nie, nie zwracasz uwagi. No i sztos, tak trzeba żyć. Fajnie, zobacz, jak każdy jest inny, nawet jakbyś, wiesz, znalazł kogoś drugiego, kto ma to samo, to by nie miał tak samo.
Taki, no.
Dziękuję ślicznie.
To na nas wszystkich.
Gotowy?
No.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki bardzo.
Piona. Dziękuję.
Wyszło super.
<laughs> Dziękuję. Wiem, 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 już biorę.
A na Instagramie masz jakieś prace swoje? Z tymi designami?
No.
Tak?
Tak.
Pan mister dobrze zrobił. No fajnie, bo tak stromo jest, nie? Tak dużo. No. Dobrze pan mister zrobił.
<laughs> Majster. No i pięknie. Dziękuję ślicznie.
O kurwa, się przewrócę teraz. Dmuchniesz mi bucika jeszcze?
O, jeszcze raz, jeszcze raz, bo to... O.